Witam Was serdecznie, z tej strony Wróżka Sorsha. Witam Was na moim kanale YouTube'owym. Za chwilę przedstawię Wam nowy horoskop ułożony dla Was dzięki Wyroczni Elfów, czyli The Faeries Oracle, tym miłym duszkom, które trzymam tutaj w ręku. Za chwilę przekażę Wam ich przekaz na kolejny tydzień sierpnia. Natomiast chciałam też Was bardzo serdecznie zaprosić na moją stronę internetową www.wróżka.org. Można się ze mną kontaktować również przez maila sorsha@wróżka.org, więc jeżeli macie jakieś pytania, pragniecie spotkać się ze mną na żywo albo chcielibyście poprosić o jakąś wróżbę właśnie za pośrednictwem maila, to zapraszam Was serdecznie. A teraz już przechodzimy do naszego horoskopu. I tak, dla wodnika mamy tutaj Fairies of the Future. Karta ta przypomina wodnikom, tutaj te elfy przyszłości chcą zaznaczyć to, że owszem, należy pamiętać o tym, co było, należy planować przyszłość, ale żyjemy tu i teraz i właśnie ta chwila liczy się w tym momencie najbardziej. Tak więc wodniki powinny pamiętać o tym, że owszem, muszą iść do przodu, ale jeżeli nie będą zwracały większej uwagi na to, co się dzieje wokół nich, to mogą przegapić jakąś dosyć istotną informację. Tak więc wodniki, żyjcie tu i teraz. U znaku zodiaku ryb z kolei główną kartą na ten tydzień będzie ekstaza. To bardzo energetyczna karta. Pewnie zauważyliście, że Faeries Oracle dzielą się na różne kategorie. Tutaj mamy akurat kartę mówiącą o stricte bardzo silnej energii. Tak więc rybom nie zabraknie radości życia, będą właśnie w tej ekstazie w tym tygodniu. Tak więc łatwo będą popadały w zachwyt, będą bardzo zmotywowane do działania. To jest bardzo dobry moment, żeby realizować wszystkie swoje plany, gdyż właśnie tej radości życia rybom na pewno w tym tygodniu nie zabraknie. Natomiast u osób spod znaku barana mamy kartę He of the Fairy Sword. W zasadzie można to przetłumaczyć na wiele sposobów, ale takim najlepszym odpowiednikiem odnośnie znaczenia tej karty to tak naprawdę jest taki boski pierwiastek męski. Oznacza to, że barany będą miały mnóstwo energii, będą bardzo odważne, będą miały bardzo silną wolę, będą niezłomne, będą zdeterminowane. Na pewno mogą też liczyć na to, że będzie ta pozytywna energia chroniła ich przed różnymi zakusami losu. Tak więc tutaj ta waleczność baranów w tym tygodniu będzie bardzo dobrze widoczna. Z kolei u zodiakalnych byków Guardian at the Gate, strażnik bramy. Karta ta mówi o tym, że byki są jakby w przededniu ważnej decyzji. Mogą zacząć nowe życie, mogą zacząć tak naprawdę zupełnie nową ścieżkę i mogą na nią wkroczyć już teraz, jeżeli czują się na to gotowe, jeżeli już zdecydują się na to, żeby swoje życie zmieniać, to mogą śmiało to rozpocząć. Ten strażnik będzie ich wspierał, będzie im pomagał przejść do tego nowego planu.
I jest to karta mówiąca o rozwoju bardzo takim wewnętrznym, duchowym, tak więc być może byki poczują się w tym tygodniu dojrzalsze i bardziej odpowiedzialne. Z kolei u znaku zodiaku Bliźniąt The Glancorer, karta, która mówi o tym, że bliźnięta powinny uważać na to, żeby nie dać się oszukać. Może się przytrafić im, że ktoś będzie mamił je jakimiś obietnicami, że jakieś iluzje będą przesłaniały im ważniejszy cel działania. No, muszą w takim razie uważać, żeby nie ponieść tutaj straty, ale jeżeli przejrzą tą iluzję, jeżeli uda im się w porę zorientować w tej grze pozorów, no to mogą to jeszcze obrócić na swoją korzyść. Tak więc bliźnięta muszą być w tym tygodniu bardzo czujne, żeby nie dać się tutaj komuś omamić. U znaku zodiaku Raka z kolei Make the Mind Monster. Karta, która mówi o tym, że tak naprawdę wskazówki dotyczące życia raków są wszędzie dookoła, są bardzo blisko, tak więc muszą się raki otworzyć na ten przekaz. Muszą być bardziej cierpliwe, a wtedy te wszystkie wiadomości będą do nich spływały tak troszeczkę mimochodem. Ważne są bardzo detale, ważne są bardzo szczegóły i na nie raki powinny się bardziej otworzyć. Tak więc troszeczkę więcej spokoju, rozwagi i oczy szeroko otwarte, to wtedy na pewno uda Wam się dowiedzieć czegoś ciekawego. U lwa z kolei podobna karta, mianowicie ten gnom. Gnom oznacza, że lwy mogą być troszeczkę kłótliwe, mogą być troszeczkę zrzędliwe i gderliwe, a nawet trochę złośliwe. Niemniej, no, raczej będzie tutaj energia pozytywna. Jeżeli chodzi o lwy, powinny tutaj korzystać z takiego kreatywnego chaosu, który się koło nich dzieje. Będą się dobrze w nim odnajdywały, tak więc nie ma się tutaj co na zapas bać. Być może lwy będą łamały jakieś reguły, będą łamały jakieś tabu, jakieś zasady, a być może mogą się spotkać z jakimś tutaj naciągaczem, tak więc trzeba być czujnym, ale działać śmiało zgodnie z własnym instynktem. U znaku zodiaku Panny mamy Singer of the Courage, czyli mamy tutaj pieśniarza odwagi. Mówi on o tym, że zodiakalne panny będą właśnie bardzo odważne, będą bardzo silne duchowo, bardzo silne moralnie, będą pokonywały strach i będą miały tutaj bardzo taką wielką siłę etyczną po swojej stronie. No na pewno nie będzie niczego w tym tygodniu takiego, co by mogło panny jakoś przestraszyć czy spowodować, że się wycofają. One będą parły śmiało do przodu i tą odwagą mogą tutaj bardzo dużo zyskać. U znaku zodiaku, wagi, Homme Poeta, Homme the Poet. To karta, która mówi o tym, że wagi będą nastawione dosyć romantycznie do życia. Może będą nieco bujały w obłokach, będą otwarte na sztukę, na poezję, na muzykę. W tym wszystkim będą odnajdywały radość, będą odnajdywały siebie. Karta ta jest również nasycona energią seksualną, gdyż zawsze poezja i sztuka wiązała się ściśle z życiem intymnym, z wrażliwością, z empatią, tak więc wagi również na tym polu będą bardzo wyczulone.
No i co ważne, wagi powinny uważać na to, żeby nie brać wszystkiego w życiu na serio. Powinny otworzyć się właśnie na takie podejście do życia z przymrużeniem oka. To będzie dla nich najwłaściwsza droga w tym tygodniu. U skorpionów z kolei Fluff the Footer, czyli można powiedzieć bardzo pozytywna karta. W jej tej interpretacji, przekazie jest nawiązanie w zasadzie do pozytywnej, bajkowej postaci, do Tomcia Palucha. Natomiast ważne jest to, że skorpiony będą miały w tym tygodniu bardzo silną podporę, będą miały koło siebie dużo wskazówek. Praktycznie rozwiązanie ważnych dla Was kwestii leży u Waszych stóp. Wystarczy tylko się rozejrzeć. Karta ta również zachęca do tego, żeby być szczerym, żeby być prawdomównym, otwartym, a wtedy wszystko w Waszym życiu powinno się jak najlepiej układać. U strzelców natomiast przewodnią kartą będzie Nalis the Alchemist, Nalis Alchemiczka. To bardzo potężna karta, bardzo mocna karta. Jej przekaz mówi o tym, że strzelca czeka jakaś transformacja, nieodwołalna zmiana. Być może nie wszystko pójdzie zgodnie z planem strzelców. Być może Wasze życie wróci się w taki sposób, że nie spodziewaliście się akurat takiego rozwiązania. Jednak jeżeli się nad tym chwilę zastanowicie, to będzie najwłaściwsza ścieżka dla Was i będziecie świetnie się odnajdywać w tej nowej rzeczywistości. Dzięki temu będziecie mogli się odblokować. Usunięcie przeszkód to również jest bardzo silny przekaz tej karty. Tak więc nie bójcie się tej transformacji, czerpcie z niej energię, czerpcie z niej odwagę, a wtedy w Waszym życiu nastanie pozytywna zmiana. U koziorożców natomiast przewodnią kartą będzie The Bright Mother, jasna matka elfów. Karta ta mówi o tym, że koziorożce będą w tym tygodniu bardzo kreatywne, ale będą też nastawione tak bardzo opiekuńczo, matczynie, będą pielęgnować swoich najbliższych, będą pielęgnować swoje związki, emocje, które w nich kwitną. Będą również bardzo produktywne, będą także chętnie pomagały innym osobom, udzielały im schronienia, udzielały dobrych rad. Karta ta mówi też o wrażliwości koziorożców, które w tym tygodniu również będą bardzo otwarte na sprawy intymne i mówi o miłości, akceptacji, o szczęściu rodzinnym. Tak wygląda przekaz Faeries Oracle na ten tydzień dla Was, moi drodzy. Natomiast ja zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału tutaj na YouTubie. Zapraszam Was także na stronę wróżka.org oraz na Facebooka Wróżka Sorsha. Do zobaczenia za tydzień.